Witajcie kochani bardzo serdecznie po bardzo długiej przerwie. Nie było mnie chyba te 2 miesiące. Wiem, że niektórzy pisaliście, dlaczego mnie nie ma, co się stało, kiedy będzie następny filmik. Niestety jakoś nie miałam motywacji, żeby nakręcać, mimo tego, że przybywało mi widzów, przybywało mi miłych komentarzy i przybywało komentarzy na temat tego, jakie filmiki byście chcieli zobaczyć. Niestety ja nie miałam motywacji, byłam w czerwcu zajęta, w lipcu jakoś wszystko się zepsuło. Teraz wracam, mam nadzieję, że będę częściej kręcić. Nie wiem, jak mi się to uda, mam jeszcze miesiąc wakacji. Dzisiaj przychodzę do Was z ulubieńcami lipca, w sumie czerwca też, po części. Wiem, że trochę spóźnione, bo dzisiaj jest 12 sierpnia. Tak, niedługo powinnam kręcić ulubieńców sierpnia, ale stwierdziłam, że muszę to nakręcić, bo jeśli się nie wezmę teraz, to później już będzie ciężej, bo przede mną matura i w ogóle, więc musiałam. I mam nadzieję, że będzie Wam się to z chęcią <laughs> oglądało. Zacznę od mojego prezentu na urodziny, jaki dostałam od mojej przyjaciółki. Jest to taki zestaw z Sephory. To było inaczej oczywiście ułożone. Tak, to jest taka wanienka. Tu jest balsam. Tak, to jest balsam. Z pompką oczywiście. Tu jest peeling. Peeling. To widać? Nie wiem. Peeling. Jak nie widać, to przepraszam. I tu jest jeszcze żel w takiej butelce ogromnej. I to, a i tu jest jeszcze taka myjeczka piękna. I wanieneczka z Sephory. To myślę, że się przyda na jakieś bzdurki. W ogóle te kosmetyki pachną obłędnie. Dostałam je na początku lipca, tak jak miałam urodziny. Po prostu cudo. Nie wiem, ile to kosztuje, przykro mi, prezent, nie będę sprawdzać, ale... O Jezu, przepraszam. Te wszystkie kosmetyki pachną nieziemsko. Najlepsze jest to, tak, po pierwsze peeling jest bardzo drobnoziarnisty. O, nie wiem, czy to zobaczycie. Gdzie jest taki? Trudno, dobra. Jest bardzo drobnoziarnisty, zostawia taki fajne uczucie na skórze, takie czystości i spilingowanej skóry, o ile jest takie słowo. Więc bardzo uwielbiam. Bardzo uwielbiam. Do mycia, to też jest do kąpieli, żeby bąbelki <laughs> były, tak? Bubble Bath and Shower Gel.
Jest w ogóle genialny. Cały zestaw jest genialny. Balsam jest cudowny. On strasznie szybko się wchłania, zostawia przez cały, jak rano się posmaruje nim po kąpieli, przez cały dzień na nogach czuć ten zapach tego mango, więc to jest super. Dobra, szybko przechodzę, bo czuję, że to będzie długie. Kolejną rzeczą, jak już jesteśmy pod prysznicem, jest pianka do golenia. Ojejku, zakochałam się. Jest to ta pianka Venus z żurawiną. Jak ją otworzyłam. O, tu jest jeszcze trochę pianki. Zapach obłędny, taka słodka żurawina. Nie dość, że pianka jest genialna, bo nie trzeba jej po pierwsze dużo, a po drugie po goleniu naprawdę mi, jak golę nogi, mi to takie ogolenie tą pianką starcza na takie 3-4 dni, takie, że mam dość gładkie nogi i da radę chodzić latem z odkrytymi nogami. Po innych piankach nie miałam takiego efektu. I przy tym, znaczy może to kwestia też tego, że używam innych kosmetyków lepszych może teraz do nawilżania skóry, ale to jest taka gładka <laughs> skóra, szczególnie po goleniu. Ja wiem, że po używaniu dobrych kosmetyków typu jak te z Sephory, przynajmniej ten zestaw, który dostałam, jest genialny. I zapach, i cena niecałe 7 zł. Kupiłam to. I ja już chyba nie chcę innej pianki, ta jest najlepsza i będę chyba każdemu ją polecać. Wiem, że był jeszcze jeden zapach, ale wybrałam z witaminą E i ekstraktem z żurawiny. Druga nie pamiętam jaka była, ale ta jest cudowna i nigdy jej nie oddam nikomu. Już mi się trochę powoli kończy, bo jak ponad miesiąc jej używam, to ojej, cudowne. Kolejną rzeczą jest tak samo cudowny, zakochałam się w nim, dezodorant Dove, ten z minerałami. Gdzie taki zapach jest, też mi się strasznie podoba ten zapach. Nie wiem, czy ogólnie on bardzo chroni od potu, bo ja nie mam jakiegoś problemu z nadmierną potliwością, ale zapach jest cudowny i czuć go. Pod pachami, jak się, no nie wiem, to głupio brzmi, jak się spocimy, to czujemy zapach dezodorantu. No tak nie jest, ale pachnie fajnie, mnie chroni od potu, nie czuję, żebym śmierdziała potem i nikt się nie skarży w moim otoczeniu. Cena nie wiem, ale go chyba wtedy kupiłam na promocji, co była w Rossmannie. Jeśli ktoś jest z Warszawy, nie wiem, gdzie indziej. Teraz jak już jesteśmy po goleniu, wydezodorantowane, po umyciu. Kupiłam ostatnio sobie Dax Sun, samoopalacz w piance. Tak? Jest tu pompeczka i w ogóle fajnie. Zostało mi tego Tej nie widzę, ale gdzieś tyle bodaj, o tyle gdzieś. Tak z całej buteleczki gdzieś tyle mi zostało. Używam tego od połowy czerwca, bo moja koleżanka miała z Daxa nie piankę, ona miała samoopalacz, ale do ciemnej karnacji i tamtego nie ma do jasnej i to był taki normalny do smarowania, prawda? A ja stwierdziłam, bo to jest do wszystkich karnacji, niezależnie czy jesteśmy jaśni, ciemni, pośredni, nieważne. To jest do każdej. Więc kosztowało około 20 zł, w Superfarmie to kupiłam. Jest napisane, że bez smug. No jak się źle rozsmaruje, to smugi są. Ale ogólnie ja lubię to. Oczywiście śmierdzi jak każdy samoopalacz, chyba jeszcze nie ma samoopalacza, który by nie śmierdział, chociaż trochę. I ja myślę, że go będę używać. Oczywiście będę próbować inne, bo jak ja jestem bardzo blada i powiedzmy, jak mam też nierówną opaleniznę, to próbuję samoopalaczem to wyrównać. A poza tym, to nawet jest dobre po opalaniu. Jak się opalałam ostatnio, ja mam problem, tak, bo ja mam bardzo mało beta-karotenu. Teraz biorę tabletki, ja to trochę za późno wiem. Z beta-karotenem oczywiście. <laughs> I mnie słońce, będąc na słońcu, słońce mnie nie ruszało. Ja będąc biała, byłam biała. I teraz stwierdziłam, że dobra, codziennie jak jest słońce, ja codziennie muszę leżeć po 3-4 godziny, żeby chociaż trochę tego słońca. No i nogi niby były białe, tam trochę się opaliłam, bo byłam trochę w basenie, trochę leżałam, w basenie leżałam. I jakieś 2-3 dni później, jak już ta opalenizna niby mi tam zastygła, tam nie wiem, tutaj na brzuchu, na dekolcie. I nogi posmarowałam tym samoopalaczem, to miałam takie super brązowe, takie bardzo ładnie opalone. I to jest genialne, bo po jednym zastosowaniu. Bo ja to później odstawiłam, żeby się sama opalić, żeby ta opalizna później mi na dłużej została. No i smug jako takich nie robi, naprawdę. Już dobra, szybko przechodzę do wody termalnej z Avène. To chyba zna każdy tą wodę. Była promocja w Superfarmie za 10 zł bodajże, jak się tam zrobi zakupy za 40 czy 50 zł, więc wzięłam. Jestem super zadowolona, używam jej na włosy, używam jej do twarzy jako ochłodzenia, używam ją na całe ciało, jak jestem opalona za bardzo, jest mi bardzo gorąco, chcę zwilżyć, to używam tej wody. Mam jej jeszcze dużo. Jestem pod wrażeniem, bo myślałam, że strasznie szybko mi zejdzie, a mam ją od połowy czerwca. I używam jej, znaczy ostatnio jej nie używałam, tak? Bo jej zapomniałam ze sobą, bo ostatnio nie mieszkam tutaj w Warszawie, teraz gdzie kręcę filmik. Nie jestem tutaj, jestem poza miastem, chilloutuję <laughs> sobie nad basenem i w ogóle. I nie biorę wszystkich rzeczy, bo to bez sensu. I zapomniałam o tej wodzie. Wcześniej ją miałam ze sobą, teraz zapominałam. Ale jest jej dużo i będę jej używać.
Jest cudowna, uwielbiam ją. Nie wiem, jakie ona ma właściwości. To oczywiście mineralne, no to musi mieć minerały, to musi coś odżywiać, prawda? Teraz mam trzy rzeczy kosmetyczne. Tadam! Jest to Professional, to jest z Benefita, to jest próbka, bo te dwie rzeczy mam z... To jest, o Jezu, nie pokażę tego. To jest Bad Gal Lashes. No, nie widać tego, nie widać, dobra. Najpierw zacznę od tego. Ta próbka jest z Cosmopolitan chyba. Cosmopolitan. Albo, nieważne, z jakiejś gazety brytyjskiej, która była w czerwcu, tak. Bo moja siostra mieszka tam i napisałam do niej, czy mogłaby mi kupić. Kupiła chyba ze dwie gazety, <laughs> bo miałam te dwie rzeczy. Jedna rzecz była w jednej gazecie, gazeta kosztowała 2 funty. No, ogólnie te rzeczy są droższe, bo to jest Benefit, to jest o wiele droższe w sklepach. A żeby wypróbować, to naprawdę cudownie. Przy tym jeszcze mam gazetę i mogę ją przeczytać. A ta gazeta jest gruba strasznie. Jest to, niby to ma minimalizować pory. Używam tego, bo ogólnie to mi przedłuża makijaż. Ja porów jako takich za dużych nie mam, ale makijaż mi super przedłuża. No i tyle. Super jest. Kończy mi się. <laughs> Będę musiała normalne kupić. I to jest Bad Gal Lashes z Benefita, czyli tusz do rzęs. Nie wiem, jakie są opinie, nie czytałam na temat tego. Ma cudowną szczoteczkę, nie wiem czemu, ale ta szczoteczka jest taka super miękka dla mnie. Ja strasznie lubię jej używać. Teraz mój tusz z Avonu, który tak bardzo polecałam, strasznie drażni mi oczy, bo tam jest silikonowa szczoteczka, tu jest taka z włosia i tamto mi teraz drażni oczy, malując tylko tuszem od czasu do czasu. Chyba że gdzieś wychodzę, to się normalnie maluję, a siedząc w domu i leżąc nad basenem nie maluję się, bo to bez sensu latem. Jak jest gorąco, to i tak cała tapeta spłynie. I kąpiąc się w basenie tym bardziej spłynie, więc się nie maluję, a to nie jest wodoodporne. Ale super wydłuża, super pogrubia, kocham ten tusz. Tyle, bo się rozgadałam, coś czuję. I na sam, sam koniec ulubieńców lipcowych 2012 lakier z Benefit, nie, tfu, Eveline. Tak. Nie mam go w tym momencie ani na stopach, ani na dłoniach, ale jest super jasno-różowy. Taki pudrowy róż, ale strasznie mi się spodobał i na opalonych stopach, na opalonych dłoniach wygląda genialnie. Tak samo jak ten, co mam teraz. Jest już obdarty trochę, ale i tak są śliczne. Więc tego lakieru używałam namiętnie przez pół miesiąca, jak nie więcej. Malowałam nim non-stop. I stopy, i dłonie miałam non-stop tym lakierem pomalowane. Albo nie malowałam w ogóle, więc to jest mój ulubieniec i nie odpryskuję jakoś, nie był drogi, tam poniżej 10 zł chyba w Superfarmie kupiłam. Jest go tu 12 ml, więc to jest duży lakier, jest bardzo duży, ja nie wiem, czy go zużyję. I jest genialny. I to chyba tyle, nie chcę przedłużać. Mam dla Was projekt Denko, muszę to tylko nakręcić i trochę zebrać. No w sumie teraz już mi się zebrało trochę tych kosmetyków. To idzie do projektu Denko, ale to Wam pokażę, bo tego już praktycznie nie ma. Zostawiłam, żeby pokazać w ulubieńcach. Więc to na tyle. Mam nadzieję, że po tak długiej przerwie będziecie mnie znów oglądać i że się podobał filmik i kciuki w górę. To strasznie miłe, jak się wchodzi i się widzi, że komuś się podobał filmik. I to tyle. No do zobaczenia w następnym filmiku. Pa, pa!